Cześć moi drodzy, witam się z Wami środowo, a środa na moim kanale oznacza kosmetyk tygodnia i w zeszłym tygodniu największą furorę w polskim świecie makijażu zrobiła nowa kolekcja marki Pierre Rene, która powstała we współpracy z Amelią Szczepaniak. Jeżeli Amelki nie znacie, serdecznie zapraszam na jej Instagrama. Jest młoda, piękna, niesamowicie zdolna i super pracowita. Ja to bardzo doceniam, śledzę jej karierę już od samego początku i bardzo jestem dumna, że pnie się tak wysoko i Amelia oby coraz wyżej. I wypuściła aż 4 produkty. Mamy tutaj dwie palety, jedna cieni do powiek, druga do konturowania oraz dwa modele rzęs, delikatniejszy i mocniejszy. I ten mocniejszy model rzęs, który nazywa się Insta Me, jest głównym tematem dzisiejszego odcinka, ponieważ jest to mój totalny kosmetyk tygodnia. Po prostu przepadłam na punkcie tych rzęs. Dostałam je w paczce PR-owej od Pierre Rene i Amelki i już dokupiłam kolejną parę, bo wiem, że jak tamte mi się zniszczą jakimś cudem, to nie przeżyję bez nich. Są tak piękne, są puchate, gęste, intensywne, natomiast na tyle lekkie, że idealnie sprawdzają się do klejenia od spodu. Ja bardzo długo szukałam tak intensywnych rzęs, które byłyby na tyle elastyczne, że nie drażniłyby mnie właśnie przyklejone od spodu. Zrobiliście kawał dobrej roboty i powiem Wam, że ten wygląd, ta jakość w tej cenie, nie dostaniecie tego w żadnej innej marce. Aż mój telefon zadzwonił, żeby to potwierdzić i słuchajcie, te rzęsy są głównym tematem dzisiejszego odcinka Kosmetyku Tygodnia. Natomiast pomyślałam, że to będzie też świetna okazja, żeby przetestować palety, ponieważ jeszcze nie miałam okazji ich nałożyć na twarz i dzisiaj wykończymy sobie makijaż. Mój makijaż, jak widać, jest niepełny, wyglądam jak duch, ale zaraz to wszystko naprawimy i wykończę ten makijaż rzęsami Insta Me, żeby pokazać Wam, jak pięknie się prezentują. Także zaczynamy test. Zacznę sobie tutaj od konturowania, żeby już nie straszyć Was bladością mojej skóry, żeby przywrócić jej trochę życia przed makijażem oka. I muszę na początek powiedzieć również, że kolekcja jest przepięknie wydana, wygląda super elegancko i profesjonalnie, także brawa za to. W palecie do konturowania mamy dwa rozświetlacze i bronzer. Ja dzisiaj użyję bronzera i tego różowego rozświetlacza. On jest jaśniejszy, więc powinien sprawdzić się przy mojej bladej cerze. Bronzer jest super mocno napigmentowany, więc uważajcie przy nakładaniu go na pędzel, żeby nie nałożyć zbyt dużej ilości. No i dobra, jedziemy. Jest bardzo, bardzo, bardzo intensywny.
Amelia mówiła, że bronzer jest dość ciepły, bo ona nie lubi sama u siebie używać chłodnych bronzerów i troszeczkę się bałam, że będzie za ciepły, ale ładnie komponuje się nawet z moją bardzo jasną cerą, także spoko. Miłe zaskoczenie, przepięknie się blenduje, nie mam tutaj żadnych problemów, żeby go ładnie, równomiernie rozłożyć, pomimo tego, że jest tak mocno napigmentowany. Bardzo ładnie. Dobra, słuchajcie, nabrałam już rozświetlacz, on daje przepiękny taki różowo-złoty efekt. Zobaczymy, jak się będzie prezentować na policzku. Słyszałam, że jest intensywny, ale zobaczymy, jak to się prezentuje na moim policzku. I jeszcze chciałam powiedzieć, że super plus za duże, funkcjonalne lusterko. Zobaczcie, rozświetlacz jest super intensywny. No, to jest glow. To jest glow. On od razu po nałożeniu na przypudrowaną twarz zrobił mi takie placki, natomiast ja sobie go delikatnie roztarłam palcem i później na to nałożyłam kolejną warstwę i teraz jest piękna tafla. Na razie prezentuje się to pięknie. Na mnie ten bronzer może wyglądać faktycznie za ciepło, ale ja mam bardzo jasną, neutralną urodę, więc on mi się lepiej sprawdzi do ocieplania twarzy niż do konturowania, ale każda osoba, która jest opalona latem albo ma cieplejszą urodę od mojej, będzie z niego bardzo zadowolona. Blenduje się jak złoto. Dobra, ja się zaraz przybliżę, bo przechodzimy do tego cuda, czyli do palety Pinch Me i w środku mamy, słuchajcie, aż 14 cieni. Cały dolny rząd jest matowy i cały górny rząd jest błyszczący. Ja ją troszeczkę macałam. Te błyski się różnią od siebie wykończeniami i to mi się super podoba, bo mamy bardzo wiele możliwości w jednej palecie. I stworzę dzisiaj jakiś makijaż, jeszcze nie wiem w jakiej kolorystyce, ale dajmy się pochłonąć. Na powieki nakładam odrobinę korektora z L'Oreal Infallible, bo on się bardzo podobnie sprawdza na oku jak moja ulubiona baza P. Louise. A żeby używać wszystkich drogeryjnych produktów, pokażę Wam właśnie to na przykładzie korektora. I ja korektora nie pudruję, zaczynam od tego pięknego, neutralnego brązu It Me i nakładam go w załamaniu powieki, troszeczkę w zewnętrznym kąciku. Już widzę, że ten cień bardzo ładnie, równomiernie się nakłada.
I nie chcę dzisiaj używać jak największej ilości cieni z palety, chcę zrobić coś użytkowego, żebyście mieli inspirację, jeżeli macie tę paletę w domu.
Pięknie się blenduje. Naprawdę czysta przyjemność. Omiotłam sobie nadmiar i teraz biorę ten różowy cień, który nazywa się Love Me. Nabieram go odrobinkę na ten sam pędzel i delikatnie Chcę rozblendować brąz w górę za pomocą tego różu. Zobaczcie, bardzo ładnie się blendują. Teraz biorę ten ceglasty cień, on się nazywa Scratch Me i buduję nim zewnętrzny kącik. Ma bardzo ładny pigment. Ogólnie te cienie są bardzo fajnie napigmentowane. Tak sobie teraz patrzę na tą paletę i kolorystyka jest niebanalna. Na pewno nie macie niczego podobnego w swojej kolekcji. Będzie to fajne uzupełnienie palet, które już macie. I wydaje mi się, tak sobie myślę, że nie znam palety, która miałaby w sobie podobne kolory cieni. Przynajmniej nie przychodzi mi na myśl teraz. Te cienie, jak większość mocno napigmentowanych cieni, pylą się, natomiast musicie się po prostu z takimi rzeczami pogodzić. Tak jest z mocno napigmentowanymi cieniami. Większością przynajmniej.
Małe ilości na pędzel albo makijaż oka wykonany przed makijażem twarzy, żeby nic się nie osypało i będzie ok.
Czyszczę sobie troszeczkę kształt. Może nie robię super graficznego cut crease, ale czyszczę troszeczkę kształt, żeby ten makijaż był taki bardziej estetyczny. Zobaczcie, ta strona i ta strona. Nawet nie ma tutaj graficznego cut crease, a już to wszystko wygląda super estetycznie. Kusi mnie dodać tutaj odrobinę błysku i wezmę ten tutaj cień, przepiękny Kiss Me. Dobra, i teraz wykończę ten kształt cieniem Try Me. On jest piękny, bo on jest toperem, a takie topery na półtransparentnej bazie dają efekt mokrej powieki. Nakładam go tylko na ten korektor, który przed chwilą aplikowałam. Nawet nie nakładam go palcem, a on się fajnie łapie. Palcem byłby jeszcze intensywniejszy efekt, ale zależy mi tutaj na precyzji. Tak się to prezentuje. I teraz czarnym cieniem Hate Me zaznaczę sobie troszeczkę linię rzęs. Czarny cień jest bardzo ładnie napigmentowany.
Na razie nie mam żadnych uwag, bardzo ładnie to wygląda. Jeszcze troszeczkę cienia Scratch Me, czyli tego ceglastego, nakładam na kształt tego mojego cut crease, żeby troszeczkę je wyostrzyć. O, tego mi tutaj brakowało, zobaczcie. Jak tak teraz patrzę z daleka, bo zawsze warto jest popatrzeć z daleka, brakuje mi troszeczkę różowego cienia w tym miejscu, żeby troszeczkę zaokrąglić to cieniowanie. I jedziemy, słuchajcie, powiekę dolną i tutaj zacznę chyba od czarnego cienia, bo mam go akurat tutaj nałożony. Przy samej linii rzęs w zewnętrznym kąciku, to samo po drugiej stronie. Bardzo mała ilość, bo to jest super napigmentowane. Teraz dokładnie widzę też, jak połączyć tą kreskę u góry z powieką dolną. Zobaczcie, przy tym czubku kreski teraz przycisnęłam za mocno, a brałam czarny cień stąd, nie z palety. Także wyobraźcie sobie, jak on jest mocno napigmentowany. Naprawdę trzeba z nim uważać, ale to w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo no, oczekujemy mocnej pigmentacji od czerni. Także ja teraz biorę pędzelek do korektora i ratuję sytuację. Dobra, wydaje mi się, że jest ok. Teraz biorę może cień Kiss Me. Wyciągam to cieniowanie troszeczkę w dół. Teraz czysty mały pędzelek i wykończę to tym cieniem Try Me, który był na powiece ruchomej. Na wewnętrzny kącik nałożę Like Me, bo on przepięknie błyszczy. Zobaczcie, jak on błyszczy. Pięknie. On też jest takim toperem. On nie daje koloru, tylko daje mnóstwo błyskujących drobinek.
Tak prezentuje się cieniowanie. Teraz wykończymy to rzęsami, oczywiście model Insta Me. Najpierw tuszuję rzęsy, żeby później dokleić rzęsy od spodu. Zobaczcie to. Naklejone od spodu w porównaniu z okiem bez rzęs. To jest totalny sztos. Te rzęsy są tak piękne, że to jest niemożliwe. Słyszałam, że klejone od góry tradycyjnie dla niektórych są za długie, ale kiedy kleicie rzęsy od spodu, one tak jakby zmniejszają swoją długość przez to, że klejone są do linii wodnej. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak kleić rzęsy od spodu, to zrobiłam o tym film. Serdecznie Was zapraszam. U góry będzie odnośnik. Dodatkowo zobaczcie, nie widać tego grubego paska rzęs. Wszystko jest ukryte pod rzęsami naturalnymi i wygląda tak, jakby to były Wasze rzęsy, takie piękne. Dobra, słuchajcie, od kiedy kleję rzęsy od spodu, miałam na oczach wiele, wiele modeli, ale takiego pięknego, gęstego, przy tym lekkiego i niewyczuwalnego jeszcze nie miałam, także serdecznie polecam, naprawdę petarda. Dla mnie to jest mistrzostwo świata i gdybym miała wybierać jedną rzecz z tej kolekcji, to na 100% byłyby to te rzęsy. Później byłaby paleta cieni, bo praca z nią to czysta przyjemność, a kolorystyka jest wyjątkowa i na pewno wyróżnia się na tle innych, więc będzie fajnym uzupełnieniem kolekcji, które już macie. I na końcu wybrałabym paletę do konturowania, ale tylko ze względu na to, że ja preferuję osobiście dla mojej urody chłodniejsze tonacje bronzerów, ale ten pomimo tego, że jest dość ciepły, i tak u mnie wygląda twarzowo, więc i tak jest dobrze, lepiej niż się spodziewałam. Przepięknie się rozciera, przepięknie się buduje i blenduje, jest super napigmentowany, więc trzeba z nim uważać, ale to jego plus. No a rozświetlacz jest sztosem, jak widać. Rozświetlacze i bronzery, ogólnie palety do konturowania są też super uniwersalne w makijażach oka, bo bronzerem możecie wykonturować powiekę, a rozświetlacze nałożyć jako cień błyszczący. Także wydaje mi się, że paleta jest bardzo uniwersalna też pod kątem makijażu oka. Tych rzęs dziennych jeszcze nie próbowałam, wypróbuję je w najbliższym czasie, ale te rzęsy Insta Me to jest po prostu cudeńko. Nie będę potrafiła się z nimi rozstać, to na pewno. Makijaż jest skończony, tak samo jak moje YouTube'owe koleżanki, które testowały tę kolekcję. Jestem zachwycona. Nie ma tutaj absolutnie ani jednej rzeczy, do której mogłabym się doczepić, od opakowań, poprzez konsystencję i aplikację. No po prostu wszystko tutaj gra. Także jeszcze raz serdeczne gratulacje, Amelka, zrobiliście z Pierre Rene kawał ogromnej, dobrej roboty. I nie dziwię się w ogóle, że kolekcja jest takim sukcesem, bo naprawdę jest świetna. Także bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten makijaż będzie dla Was inspiracją, jeżeli macie tę paletę albo jeżeli planujecie ją kupić. Bardzo dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, trzymajcie się, pa pa.